Zaczynamy. Witamy Państwa.
Witam bardzo serdecznie. Zwróciliście uwagę, że teraz Mariusz zaczyna przyjmować inicjatywę i tu witać wszystkich. No proszę, proszę. Zaraz będzie awantura między nami. Się może pojawić jakaś.
Nie, awantury nie będzie, pomiędzy nami jest człowiek ważny.
Nie. Właśnie, nie może być awantury pomiędzy nami, jeżeli rozmawiamy na temat żołnierzy, którzy brali udział w, znów nie chcę się powtarzać w tym, że no, jeden z żołnierzy, który brał udział w tym, żeby Polska niepodległa była, i to jest kto? Twój ulubiony?
<laughs> Generał Gustaw Orlicz-Dreszer w bardzo jeszcze młodym wieku, tutaj widać w mundurze legionowym. E, zgodnie mm, z biografią, oczywiście miał służyć w armii rosyjskiej, ale przy pierwszej nadarzającej się okazji uciekł z armii rosyjskiej do Austriaków i zgłosił się do służby właśnie w legionach. I tu od razu widać to patriotyczne nastawienie Dreszera do tematu Niepodległa Polska.
Powiedziałeś patriotyczne nastawienie Dreszera, co ma robić chłopak, ile on tam miał, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć lat, no to nie wiem, ty tam może bardziej wiesz. Młody człowiek, i który miał walczyć jako oficer, przecież kariera tutaj w, w, w armii rosyjskiej, to, to nie było tak jak teraz, że tam załóżmy jest tak jak jest, tylko że wtedy ktoś, kto był oficerem w armii, to był bardzo ważną osobą po prostu. I jednak człowiek decyduje się, żeby no nie tu, yy, pędzę tam do tych Austriaków, którzy też byli zaborcami, bardzo mi przykro to powiedzieć. Wszyscy zaborcy, wszyscy zaborcy, a jednak ludzie jakoś chyba tak podświadomie, nie wiem, w jakiś sposób
Mhm. Ciągnęli, tak.
ciągnęli do tego, żeby... I tu y, znów wracamy do marszałka Piłsudskiego, który y, w którymś momencie, do, do którego jeszcze tam w naszych rozmowach dojdziemy, y, do tego czasu, do tego okresu, zebrał wszystkich żołnierzy y, z różnych stron po to, żeby, żeby wywalczyli tą niepodległość.
Tak, tutaj ten cel był jeden, jedyny. My go powtarzamy z uporem maniaka już wielokrotnie. Już Państwo, Państwo, mhm.
Ale tu ciekawostka jest taka, przepraszam, bo tu muszę tu wtrącić, że, że, że no, znaczy ciekawostka. Teraz już ci, którzy oglądają nasze te filmy, to już chyba nawet na pamięć wiedzą, że po prostu najbardziej trudne do przejścia jest to, że myśmy walczyli właśnie w armiach zupełnie no, niepolskich, no, czyli dopiero w jakimś tam którymś momencie mogliśmy to zrobić jako, jako Wojsko Polskie i o tą niepodległość zawalczyć. Tu chciałbym zwrócić uwagę na, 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 na tą taką czapkę i orzełka. Co prawda nie widać tego orzełka tak, tak zdecydowanie ładnie, bo, bo to jednak fotografia ma swoje lata, ale, ale to, to jest właśnie taka Taki symbol po prostu tych żołnierzy naszych.
Dreszer, tak jak powiedziałem, przedostał się i trafił do bardzo ciekawego oddziału, bo trafił do oddziału pana Belimy Prażmowskiego. To też bardzo słynna postać, też na pewno jeszcze kiedyś o nim będziemy mówić i zdecydowanie zasłynął w tym oddziale i to spowodowało, że dosyć szybko został mianowany na podporucznika, a nawet porucznika chyba. To też świadczyło właśnie o niesamowitej takiej, jakby to najlepiej określić, zależności pomiędzy myśleniem, dowodzeniem, prowadzeniem żołnierzy i tymi właśnie elementami charakteryzował się Orlicz Dreszer.
Czyli miał, miał talent dowódczy, można tak byłoby to określić, jak to nie wiem.
Spokojnie, zdecydowanie tak. Też i co prawda, jak to młody człowiek, tutaj nie można mu odmówić odwagi i brawury, czasem wręcz szalonej, ale to porządnym i e, znaczącym dowódcom podobno jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Także tutaj naprawdę był bardzo doceniany chociażby e, przez samego mm, Piłsudskiego. Zresztą w późniejszym czasie będzie jego bliskim współpracownikiem. To przecież chociażby z Drescherem Piłsudski rozmawiał z Wojciechowskim podczas przewrotu majowego w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Ale to późniejsza historia. Też może kiedyś do nich powrócimy.
Tak, tak, jest ciekawa prasa z tego, z tego okresu, no, ale to ta chronologia, znów ta chronologia, chociaż ona jakoś tak jest przez nas rwana, ponieważ chcemy zaprezentować kilku dowódców. Tu y, generał, no, przyszły generał po prostu, jako młody człowiek.
Mhm.
Tam Belina, Belina też był takim troszeczkę, jak ty powiedziałeś, on był starszy, odważny, ale to, to tak szala, <laughs> tak powiedziałem.
O dwa, tak. Szalony. No w ogóle to byli ciekawi ludzie.
W, te, w tym czasie po prostu inaczej być nie mogło, bo to zresztą na koniach trzeba było jechać tak, żeby po prostu pogonić towarzystwo, które tutaj się cały czas wdzierało. Tak między nami mówiąc, nie wiadomo po co, ty wiesz w jakim celu, co, co tu chcieli, czy tutaj lepsze, co jakieś tu było złoto, ktoś tu wydobywał gdzieś z jakichś jezior czy, czy rzek.
Nie, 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 nic takiego nie było. Wracając do Dreszera, oczywiście Dreszer, tak samo jak Piłsudski, nie zgodził się na e, przysięgę cesarzowi Niemiec i Austro-Węgier, czyli trafił do obozu internowania. Potem zresztą go przewożono, bo tam źródła podają, że no jakoś nie za bardzo chciał się podporządkować e, dyscyplinie, zasadom e, stosowanym przez e, w więzieniu, tak to można określić, czy, czy w obozie internowania.
Dyscyplinie.
Został przewieziony gdzieś tam, no ale skończyło to się pozytywnie, zostaje wypuszczony i tutaj właśnie znowu wracamy, jak zawsze, małe odniesienie do nase, naszego miasteczka.
A, że do Chełma chciałeś.
A oczywiście, bo no, no musi być tutaj nie na darmo gdzieś ta postać często występuje, ponieważ
No tak, no dobrze. No ci państwo, którzy nie z Chełma nas oglądają, to proszę się na nas nie gniewać, ale jak będzie na przykład, mówiliśmy przecież Poznań, prawda, Kraków, wszystkie miejsca, tak.
oczywiście wymieniamy wszystkie miasta znaczące, aczkolwiek jeżeli mamy coś ciekawego związanego z naszym miasteczkiem, to warto, warto o tym wspomnieć. I tutaj w październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zostaje właśnie Orlicz Dreszer wysłany do, do Chełma. Tutaj ma objąć dowództwo nad kształtującymi się, tworzącymi wojskami polskimi. Proszę pamiętać, to jest dwudziestego siódmego października, to też ciekawie świadczy o mieszkańcach naszego miasta. I drugie,
Ale ciekawie, przepraszam, to znaczy Pozy- pozytywnie.
że dosyć wcześnie już i tak, oczywiście Chełmianie e, zainteresowali się chęcią przejęcia władzy od, od Austriaków, którzy w tym czasie na terenie naszego miasta, miasta przebywali.
Chciałeś powiedzieć pozytywnie, bo tak ciekawie to takie ogólne.
No i tutaj no już nie chcę wnikać w większe e, regionalne elementy, ale taką ważną postacią był też pan Felicjan Lechnicki, bardzo ciekawa rodzina, bliscy współpracownicy Piłsudskiego pochodzący z naszych terenów, o których rzadko się mówi, a warto było o nich coś wspomnieć.
Jak będzie okazja, jeżeli się pojawi jakiś czy dokument, bo to dokumenty też będziemy prezentowali, no to, no to może akurat uda się na ten temat porozmawiać.
Eee... Mhm. I drugiego listopada e, Dreszer dokonuje przejęcia miasta Chełma z rąk Austriaków, zdobywa dosyć dużą liczbę amunicji, zdobywa także pieniądze, bo zdobył dziesięć milionów koron austriackich, więc całkiem pokaźna suma na działalność Polskiej Organizacji Wojskowej. No i tutaj znowu rośniemy z Maciejem, jak Państwo widzą, ja szczególnie rośnie, ponieważ tu już w źródłach ogólnodostępnych zawsze podawana jest ta informacja, że pierwszym większym miastem dawnej kongresówki, czyli tego dziwnego określenia państwa polskiego po Kongresie Wiedeńskim, było właśnie wyzwolone miasto Chełm już drugiego listopada.
Rośniemy.
No i znowu jakiś tam powód do dumy dla nas. I potem te związki z Chełmem także były, ale to już będą w tym okresie i wojny polsko-bolszewickiej, ale nie będziemy jakby odnosić się. Natomiast ten sam początek, bo to teraz oczywiście, natomiast ten sam początek to jest coś fantastycznego, coś pięknego związanego z, odzyskaniem przez Polskę niepodległości.
Teraz nie będziemy się odnosić. Generał Orlicz-Dreszer, my jeszcze pozdrowimy, bo przecież wiadomo, tutaj u nas jest szkoła jego imienia, także licealiści, pozdrawiamy was, ci, którzy chodzą do tamtej szkoły, wielu absolwenci na, <laughs> na, na naszej szkoły, tak, pozdrawiamy.
Absolwenci, dzień dobry. Dzień dobry.
No i życzymy powodzenia tam w dalszej karierze szkolnej
No oczywiście jeszcze jakby kończąc temat w pewnym sensie, Dreszera nie, nie chcę skończyć. Przykry element, lipiec tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, generał leci w małej awionetce nad polskim Bałtykiem. Niestety dochodzi do wypadku, e, awionetka spada i generał Dreszer ginie. Szkoda, bo to naprawdę taka bardzo jasna postać mm, okresu odzyskania niepodległości i także tego czasu późniejszego, no ale no niestety e, zawsze tutaj we mnie pozostaje taka chęć, chociaż historycy strasznie tego nie lubią, co by było gdyby, ale zawsze sobie gdzieś tutaj pozwalam, jak wyglądałaby postawa Dreszera we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku. No ale nie dowiemy się o tym, niestety generał zginął. Szkoda, bo to naprawdę jedna z ważniejszych postaci związanych z Polską niepodległością, a szczególnie z tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem, z Legionami, z marszałkiem Piłsudskim.
z marszałkiem Piłsudskim. Ale na temat, no, wrócimy jeszcze, bo jeszcze będziemy rozmawiać o marszałku Piłsudskim i nie tylko. Natomiast na tym, na ten moment, jeżeli chodzi o postać generała, to myślę, że
W zupełności wyczerpaliśmy jakiś tam fragment jego biografii, jego życia.
jego, jego życia zaznaczyliśmy, że, że tego typu postać była też ważną postacią w naszej historii.
Dziękujemy na dzisiaj. Do zobaczenia, do widzenia.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.